Pamięć i honor to istota narodu pokolenia walczącego. Niedzielny deszczowy październikowy dzień na szlaku turystycznym żółtym przy Zapolance w Żywcu odbyła się uroczystość upamiętniająca żołnierzy i pomocników oddziału Narodowych Sił Zbrojnych pod dowództwem porucznika Stanisława Kopika, pseudonim Zemsta. Na zaproszenie Towarzystwa Patriotycznego Żywiecczyzny i Górali Żywieckich licznie przybyły środowiska patriotyczne Śląska i Żywiecczyzny.
Kiedy Pan otrze łzy z każdego oblicza, wtedy będą synonimy po całej ziemi: Pan przyrzekł.
W polowej mszy świętej koncelebrowanej przez czterech księży uczestniczyły zaproszone poczty sztandarowe kombatanckie, górali, strzelców i Archikonfraternia Literacka z Mysłowic oraz władza samorządowa z Żywca z starostą żywieckim Andrzejem Kalatą,
Powiedzą w owym dniu: Oto nasz Bóg, zaufajmy, że nas wybawi. Ustami Twoją złożyliśmy naszą ufność. Cieszmy się i radujmy z Jego zbawienia, albowiem ręka Pana spocznie na wzgórzu. Oto Słowo Boże.
poseł Rzeczypospolitej Polskiej i delegat marszałka województwa śląskiego Jakuba Chełstowskiego. W homilii ksiądz prałat Władysław Nowobilski Ściska przytoczył żywieckich żołnierzy z oddziału porucznika Stanisława Kopika i walk o wolność podziemia antykomunistycznego. Ksiądz Władysław najpierw wspomniał o pomniku z Milówki, który był odsłonięty 3 maja 1922 roku. Pomnik później przebudowany na patriotyczny. Prałat Władysław zadał pytanie, czym jest honor i wolność? Po mszy polowej został poświęcony i odsłonięty pomnik żołnierzy z oddziału porucznika Stanisława Kopika. Nastąpiły krótkie przemówienia posła Rzeczypospolitej Polskiej oraz został odczytany list marszałka województwa śląskiego Jakuba Chełstowskiego. Wśród krótkich przemówień były słowa Władysława Foksy, niezłomnego żołnierza Bartka, prezentujący swoje wspomnienia w książce.
Na pomniku widnieje napis: Pamięci żołnierzy i pomocników Oddziału Leśnego Narodowych Sił Zbrojnych pod dowództwem porucznika Stanisława Kopika z Zemsty, zamordowanego przez UB w 1948 roku. Rodacy 2020. Na łące mogliśmy zobaczyć dwóch pasjonatów koni z Radziechowa, którzy byli przebrani w stroje żołnierzy WIN-u. Na zakończenie uroczystości odsłonięcia dokonał się apel poległych.
Panie Boże Wszechmogący, daj nam siłę i moc wytrwania w walce o Polskę, której poświęcamy nasze życie. Niech z krwi niewinnie przelanej braci naszych, pomordowanych w lochach Gestapo i Czeki, niech z łez naszych matek i sióstr, wyrzuconych z odwiecznych swych siedzib, niech z mogił żołnierzy naszych, poległych na polach całego świata, powstanie Wielka Polska. O Maryjo, Królowo Korony Polskiej, błogosław naszej pracy i naszemu orężowi. O spraw miłościwa Pani, patronko naszych rycerzy, by wkrótce u stóp Jasnej Góry i Ostrej Bramy zaczepotały polskie sztandary z orłem białym i Twym wizerunkiem.
I górale żywieccy hukiem z broni palnej pożegnali żołnierzy oddziału porucznika Stanisława Kopika, pseudonim Zemsta. Oddział dowodzony przez Stanisława Kopika był jedną z najskuteczniejszych jednostek polskich podziemia antykomunistycznego na Żywiecczyźnie.